Zadanie dziesiąte będzie troszkę liczenia, ale malutko. Mamy taką nierówność. Na początek proponuję pozbyć się tych mianowników. Pomnożymy sobie razy 12 i to jest odpowiednio 6x mniejsze lub równe. Tutaj trójka z dwunastką się skraca od 8x, bo 4 razy 2 plus 3. Ok, przekształćmy dalej. Trójeczkę sobie odejmiemy, to ona będzie po tamtej stronie i odejmiemy sobie również 6x. Zatem będziemy mieć minus 3 mniejsze równe 2x. Podzielmy na 2, zatem minus 3 drugie mniejsze od x. No i teraz x jest większy, równy od minus 3. Zaznaczmy sobie to na osi liczbowej, będzie najłatwiej zaobserwować po prostu liczbę. Minus 3 drugie. No i ok, zaznaczmy. X są większe bądź równe od minus 3 drugich. No i cóż, to jest minus, tak jakby minus 1,5, czyli następne w kolejce jest minus 1. Pytanie jest o najmniejszą liczbę całkowitą spełniającą nierówność. Całkowite, no to akurat jest minus 1. Czy jest taka odpowiedź? Jest. Zaznaczamy i to jest koniec.